Belle Delphine, Boże, to jest taki rak. Czy kto
Ona jest taka słodka, wsadziłbym mi palce w dupę.
Kurwy. <laughs>
<laughs> Żartuję, kurwa.
to nagraliśmy zjawisko e, debilstwa?
To będzie kurwa na montażu.
E, kurwa, jak tego nie wytniesz.
Co się kurwa...
Ej, daj to na początek, daj to na początek. O!
Kurwo jebana, to po mi podnieś.
Kurwa, podnoszę się.
Murzyna.
Gościu tu idzie! No kurwa, warchoł!
Gdzie ty jesteś? No kurwa.
I mnie wyjebali.
Gdzie ty, warchoł, kurwa, jesteś?
No buduję bazę, mi kazać budować bazę, ja pierdolę.
O, B trzynaście, zajebiście.
To mówimy, chodź, to przyjdź.
Dobra.
Dobra, jebać, już bazę mam.
B trzynaście, jupi. O kurwa, dwóch gości tam było. Spierdalam.
Hello, my friend.
Kasicy ciało tu jest.
My friend.
Czekaj, bo ja jestem przy drodze i zbieram skrzynkę.
A jakiś gość tu chodził obok mnie. Słuchajcie, kto koło gas station chodzi, bo ktoś tu gadał.
Nie wiem, ale nie ja.
Ja nawet tam nie idę, bo się boję.
Ja też, ja się wykradnę stąd jakoś może. Dobra, spierdalam ogień! No już mnie goni, kurwa jebana. A to golas jebany.
Come here. Come here. Come here. Come here.
O, po, chodźcie do mnie, goście, zaskoczyłem go. Dawać, dawać, dawać do mnie. Szybko, szybko, szybko.
Idę, idę, odłożę i tam idę. Biegnie
Fuck off.
Nie odkładaj itemów, szybko.
cały czas w naszą stronę.
On jest... No, sam.
No już. A co, gość, gość coś ma?
Fuck off. Kiss my ass. Kiss my ass.
Idę, idę, Kasica.
Brother.
Idę Kasica.
Uh, uh, uh.
Gdzie on jest?
You are about to get fucked.
Uh, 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 uh.
On idzie za tobą cały czas?
You African brother?
Come here.
You are African brother? Uh, uh. No, no, no.
Black Lives Matter.
Not nice. Friend is very bad at shooting. I know where you live.
Eee, eee.
Indianiec jakiś. Nie, nie bij bambola, nie bij bambola, nie bij bambola.
Potrzeba ugotować?
Czego?
Kurwa, sto dwadzieścia pięć daje.
A jak...
Się zaczyna wieżyczki bić, nie?
<laughs> Ta.
Zajebiście się gra na tej wanilii, mi się podoba tak, jak nie ma nikogo jak na razie.
A few moments later.
Ale tam jest jeszcze gościu z semikiem.
A.
Widziałem, zamknąłem drzwi, dobra.
No szczęście.
Hmm.
Zabijcie go! A nie, bo nie macie broni.
Czekaj. Spierdalaj.
Drzwi! Niechcący otworzyłem drzwi!
You're fucking idiot.
Maniu, zabrałem...
You're f dwóch jest, dwóch jest! Dwóch jest, dwóch jest.
Maniu, wziąłem ci strzały na szczęście.
Nice, ale dwóch jest.
Zajeba...
Łuk i strzały ci wziąłem.
Zajebać ci?
Nie, nie otwierajcie, uważajcie.
Ale słyszałeś, jak on gadał?
Zapukałem.
Gun, gin, gan, gin, gan.
Dobra, ratuję cię, Maniu, ratuję cię.
Wiem, wiem.
Gunding, gunding, gunding. Maniu, tylko nie otwieraj drzwi. O, dobra.
Mnie wkurwili, no kurwa, oni mają jakieś bronie i to jeszcze jakiś dzieciak Fortnite'owy. Może wiedzą, czy może...
Ej, jest, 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 jest! Jest! Wypadło moje ciało. Wszyscy czekają tam, o, ale wszyscy czekają. No. <laughs> Nice.
Patrzę se. O kurwa, ja skacz, podskakują tu.
Nice campers, door, door campers, idiot, campers, idiot.
Campers, idiot. Zabuduj to szybko. Spierdalaj! Zabuduj to, Maniek. Zabudujcie to.
Kurwa, fast, trzeba zabudować. Masz jakieś plany?
Nie mam nic.
Tutaj plany budowy. Kamień szybko fast.
Ej, kurwa, kurwa, no i chuj.
Oni tu zaraz skoczą.
No już weszli.
I zabili nas.
Man, really? We start. Fucking...
Czekaj, tu stoi, kurwa.
A.
Nice! Hello! Okay, let's do the orgy. Ah, and you have long dick.
<laughs>
No, please, no, I am negro boy, please. Okay, okay, I go swim, I go swim. Let's swim in the sea. Ah!
Bo nie mieliśmy czym Kasicus. To jest gang kurwa dziesięciolatków nas zaje.
A mi zajebali teraz gang trój... trzech nudesów jebanych.
Kogo?
Nudesy. Bez ubrań.
A, tu mogę o...
Nie kopcie obok bazy, daleko. Kurwa, gościu z kałachem przed bazą.
Ała. No i zabił mnie. <laughs> Miałem to wszystko. Dobra, ja na razie wychodzę z Rusta, przerwę sobie robię.
I fuck, really.
Nie, to jutro.
Po Polaczki warcho, chodź.
A, nice.
Dali nam wszystkie rzeczy.
O, pobiegli, no.
Serio?
Tak.
To nice.
No kurwa, kolejny typ z kuszą, Kasica wraca do chaty.
Nie.
Kurwa.
Heda dostał, zabij go, Kasica! Na, nad moim ciałem.
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Nie widzę.
Nad moim ciałem.
Kurwa, gdzie swoje ciało? Nie widzę.
Dwóch gości, nie no kurwa.
Ja pierdolę.
Zabił się?
Kurwa, nie zdążyłem nawet podbiec, zajebiście.
Nie wiem.
Rozjebie was, kurwa. Zsij mi chuja, albo mnie podnieś.
Pierdolę ten grę, pierdolę.
No.
Działa.
Nie, nie, kurwa, zabiję cię.
La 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 la.
O kurwa. <laughs> Uff. Maniek, masz, wiesz, że masz w pizdę za to.
A wyłączyłeś live'a już?
My nigga, my
Nie. Jeszcze raz powiedz, kurwa, takie coś to wypierdalasz.
my niba, my niba, my...
Nie, <laughs> kurwa. Wycisz. <laughs> Dwa boty wyciszyłem już, kurwa.
Kurwa, nudy, no R D R-a bym pograł, to nie pogram, chuj.
To se poglądasz, kurwa, na live'ie.
Chyba że przez pliki grysy. No, pizdę sobie poglądam zaraz na Pornhubie.
<laughs> Kurwa, kurwa, kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa, ile tych botów jeszcze dodaliście?
Ja pierdolę.
Wyciszyłem. Ja pierdolę, debilu. Kurwa, dodał specjalnie bota drugiego.
Ja pierdolę.
Są trzeciego, żeby puścić, kurwa. Nie.
I tell a nigga don't dick ride, don't play.
Maniek, rozkurwię cię kiedyś.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Nie.
Hello,
Jakaś lica, powiedz tak szybko, Ganig. Gani, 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 gani.
Pierdolcu jebany.
Gani, gani.
Skurwysynku.
Mine, mine.
Kurwa, a zaraz jakiś lewaczek taki wbije na live i nas zgłosi i chuj.
Hubert Sunday? Co? Co? Co?
Co? Hubert Sunday?
<laughs> Co?
Kurwa, koniu jebany, uspokój się.
A ten co siostrę, wiesz co tam, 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 tam.
A, to siostra cim ci rim cim.
Co? Co? Co?
No bo on tam siostrę ruchał. Tak?
O.
Robiłeś to?
Kurwa, Maniek tu wpierdoli chyba jeszcze z dziesięć botów byle kurwa <laughs> jeszcze to puścić.
Kasica, Kasica, ustaw se to na, na dźwięk donate'a na to.
No już pewnie. Dobra, ja tak strzelam, że Maniek jeszcze z dwa boty będzie w stanie dodać. Już, już więcej, już mu się skończą później. O kurwa mać.
Tony.
A ten nie działa, zajebiście, no.
Tony Bomboni?
To dobrze.
Czy coś jakoś tak było?
To dobrze, że nie działa.
Tony... Kurwa, ile tych botów jest teraz? Dobra, to było na chwilę koncert.
Bardzo kurwa dobrze. Czy Maniek jeszcze jeden bot, więc i już i się wysrasz, kurwa. Rhoades? Ej. Maniek, patrz. Stacja nazywa się Rhoades. Jak Lana.
No właśnie wiem, czyli to...
Kurwa. Zabiję cię, Maniek. Dobra, już to był ostatni bot, więcej już kurwa nie znajdziesz.
Desperuję! Digi, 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 digi.
Dobra, Maniek wypierda tamte boty, kurwa, useless.
Już się skończyły, cała lista przy...
Serio?
przeszła. Mhm.
No pad ogólnie zajebiście się gra, kurwa, na padzie w takie gierki. Takie, co na konsole są robione.
Ja mówię o napadzie na pociąg, a ten mówi o padzie.
Dawaj, niszczymy mu to, niszczymy mu to, będziemy mieli, będzie do środka wejdziemy.
Tutaj. O.
Walimy w to, no.
Ale co z tego, że rozjebiemy to?
Nie wiem, patrz, to może do środka wejść. Boostujesz mnie i ja tam wejdę.
Ano.
Kurde, ciężko trochę.
Dobra, ty rozpierdalaj, idę po drzewo i kamienie przy okazji.
Gówno. E, skrzynki, skrzynki! W środku.
Gdzie?
W środku są skrzynki, jak mnie zboostujesz, tam będę, będę miał dostęp do skrzynki. Dobra, kucnij tutaj. Ja tam wejdę, zobaczę i tam nie, jak chcesz, to ciebie później podsadzę. Jak wejdę, to skacz, podskocz. Kurde, nie, nie możesz tak przy...
Kurwa. <laughs>
O tu. O. <laughs> Dobra, skacz.
O, usiądź mi na mordzie.
<laughs> O tu, o tu, tu, dobra, dobra. Czekaj. I skacz, kurwa. <laughs> Czekaj, czekaj, jeszcze raz. Kucnij, kucnij. Wchodzę. O! Nie, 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 dobra. Patrz, o tu, tu, tu kucnij.
Nie ruszaj się, nie rusz.
Jeszcze raz, o tu i stój, nie ruszaj się, w ogóle nic nie. O to masz dzidę, no.
Co?
To daj dzidę, daj dzidę, bo ja nic nie mam już.
Okej.
Dobra. Tu chyba da się wejść normalnie. Ale to jest tisik.
Okay.
Ile? O, trochę kamienia, metalu. A, gówno, nic nie było. Cztery metalu, rozumiesz to? Cyk, podnieś. I mamy skrzynkę za darmo. To już dobry rajd.
<laughs>
Takie określenie jak H I, N O L mogą być używane na Twitch.
Nie wiem.
<laughs> Ale już N I G mogą, nie mogą być.
Cicho. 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 Nie, Warchoł, don't.
<laughs> Ale ja jestem cicho.
Don't bait.
No.
I'm sorry for my friend. He's uh, sometimes he's sometimes he acts like two-head, you know.
I tam.
But I'm sorry for him.
E, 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 e.
O kurwa, dzik! Ja pierdolę! Ja pierdolę dzik, kurwa!
Tak. Mogę łóżko sobie zrobić.
Spierdalam! Spierdalam! Dobra, robisz.
Pizda jak chuj.
Zapierdalam, tam mam jeden starvinga już.
Ja, kurwa, to kita se weź. Yy, kit start co dwadzieścia minut i masz dynię za darmo. I pierwszy kit jaki będzie.
Small start kit, to jest to?
Tak. Masz dynię w ekwipunku.
O kurwa, zajebiście. Ale jestem teraz koksem.
<coughs> Dokładnie.
Ale ich rozjebie.
Z Roxem Koksem.
Roxy, co?
O co?
Co?
Yy, ta.
Co?
Jak się nazywa? Płodna Julka?
Co? Co?
Co, co?
Co?
Właśnie, P-Worda nie można używać.
Przepraszam.
<laughs> P-word.
Bo, do, <laughs> dokładnie.
Pały.
G-word.
Bo wiem, nietolerancja, bo nazywasz kogoś
Nie można e, słowa na G używać. Wał, gwał i końcówka.
A, <laughs> na ty?
No.
J D.
Żartuję. <laughs>
<laughs>
Aha! No idę sobie i mnie typek
Do just...
Przecież masz łóżko, debilu.
No ale kurwa miałem dziesięć tysięcy kamienia, no pizda jebana.
I metal.
Białą czy czarną czekoladę, bo ja nie, ja nie lubię czarnej.
Eee...
Ja lubię czarną i białą też.
Ta, a ja nie lubię czarnej. Ale ja, no ja nie lubię, nie smakuje mi, ja lubię białą. A czarną czasami jem.
Aha.
Ty, a jak mam, to palę zawsze czarną, wiesz?
Aha.
Palę do, do pieca ją wrzucam.
A. <laughs> A, spoko.
Jak chodzi.
Co?
No.
Wiem co chodzi.
Pokczamp.
Ja palę mydło, wiesz czego. Hehe. <laughs> Ej, nie no, kurwa, itemy bym zebrał z zdechłych typów.
Jest, jest.
No nie no, skusił. Q L R cię bym przygarnął, ja piałudola.
To jest co mamy do stracenia, kurwa. Mamy gówno.
O, hek, znalazłem komputer, teraz już mam coś do stracenia.
Której? Tamtej po, po lewej?
I spierdalaj stamtąd, nie wiem nawet.
Ej, czat chyba będę musiał zablurować, kurwa. Jak będę edytował.
Czego?
No, fajne tam słowa były pisane, daj wejść sobie na czat.
Kto pisał?
Historię czatu.
Kto pisał?
Ale nie czytaj na głos, przeczytaj sobie tylko.
Wiem, wiem, ale kto pisał po prostu? Kto? Jak twoi widzowie czy co?
No jakiś gość, kurwa.
A to po prostu tych momentów nie będziesz wycinał, będziesz wycinał po prostu.
Jest ten locket crate, on jest na ziemi, czy kurwa ten? Czy na... na wieży gdzieś?
Piździe twojej.
Kurwa, co się spytałem na czacie.
<laughs> O kurwa, zlazł ktoś. Biegnie, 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 kurwa.
Pokrejt jest? Ja pierdolę.
No właśnie, kurwa, stoję przed nim centralnie, w krzaku.
Pamiętam, co je, goście walczyli, a my sobie potajemnie ukradliśmy wszystkie itemy. Paweł próbował nas rajdować, go zabiliśmy.
Heh.
Ach, te czasy.
Ja tu muszę ten... wyjebać gdzieś rzeczy, kurwa. I na jolo podlecieć do tej skrzynki. Dobra.
Ja mogę przepalić.
Jolo, i tak mam radiację.
Cóż masz radiację?
Zajebali. Dobra, mam kurwa heavy metal plate.
O kurwa.
Biegnę, kurwa, do was. Maniek, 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 maniek. Będziesz mnie podnosił, dobra?
Kurwa, i nie mam ubrań.
Tu, dobra, zapierdalam do ciebie.
Mam trzydzieści radiacji.
Dobra, zapierdalam. Mi już znika. Będę miał, kurwa, chyba...
Że zjem coś. O kurwa, zżygałem się.
Dobra, idę po konia.
Chuj. To kurwa pukasz, skurwysynu.
Osiem warchoł, co pokaż.
Tępy chuju, godzina dwudziesta. Przestań wiercić.
We're gonna take my horse to your dick and you suck my dick.
Zajmuj te drzwi. To.
Jakie masz broń, pokaż. A, to.
Jaką broń? Postaw sobie to szybko, fast.
Chce mi się kłaść.
<laughs> Pojebani jest.
Dobra, to zajmuj to.
Zejdź, kurwa!
To zejdź, ty.
Zejdź!
O, jakie hasło? To co zawsze?
osiem, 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 osiem.
Ta, ta, spierdalaj.
<laughs> No dobra, to zbuduj na choćby takiego kloca od kamienia. Tak
Ty umiesz
Dobrze, w
masz lepsze od mojej bazy.
budować.
chuj jest.
Ty jesteś najlepszy w budowaniu.
A moje... Nie, ale ja, moje zawsze rajdują.
O, a, bo ja buduję was, nawet nie ma honeycombów, tylko ma jedną ścianę.
No to dobrze, no mogą być takie.
To dobrze. <laughs>
Łeb macie dobry, przepyszny wręcz.
Oj, jest.
Gonna take my warchu to the old town road. Oh, ding, dong, dong. Kurwa, miałeś przecież trzydzieści tysięcy kamienia mieliśmy niby.
Prze... Warchoł, przerób tą bazę i tyle, co za problem.
Ja... Ktoś do mnie z łuku strzela.
No to wracaj.
A, typek jakiś.
Warchoł, chodź, przerób tą bazę i
Warcho...
Czekaj, cicho, bo...
tyle.
Cicho! Cicho!
Warchołowi się po prostu grać nie chce.
Ty mam cicho!
Warchołowi się grać jest.
<laughs>
No zabij mnie, kurwa! Wypierdalam z tej gry, jebać. Kurwa mać.
Dobra, mam.
Kupiłem, wydałem dwieście skrapa na jebanego kurwa Jack
Na kogo?
Hammera. Jack Hammera, kurwa.
Na kogo? A.
To jest młot pneumatyczny. Młot pneumatic.
A.
No kurwa, zbierałem to jak szłem do was.
No właśnie. No nie no, Warchoł wyszedł, no to ja też wychodzę.
Chujowy. Dobra, Maniek.
Dobra, to R D R. R D R.
No, dawajcie Nardera.
Co? Kurwa.
Warchoł jest taki, że ja chciałbym pograć, ale on wyszedł, wiesz jaki on jest kur...
Ej.
Ej, dawajcie robimy taki big base project na sandboxie, idziemy na X dwadzieścia i, i robimy trap shopa i zostajemy rajdowani i gówno. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, w sumie zawsze tak jest, że my mamy jakieś plany wyjebane, kurwa, w kosmos, a <laughs> co? Przychodzi, kurwa, Bubble z Zejganem i nas wypierdala. To idziemy na to ich z, z tysiąc i napierdalamy się, jebać. Ten serwer jest git, kurwa, tylko odpierdalacie, kurwa, Warchoł musisz, kurwa, zintować i się wyjebać, kurwa, zaraz.
Wiesz, Warchoł, jak stanie się coś, to on gówno.
No ale co? A. Nie no, nie hejtujcie mnie, proszę.
Warchoł musi... Ale musiałeś, kurwo, zintowa... zintować. Czy ty jesteś zjebany?
Gówno.
Właśnie.
Jebać was chuje.
Belle Delphine, Boże, to jest taki rak. Czy kto...
On jest taka słodka, wsadziłby mi palce w dupę.
Kurwa. <laughs>
<laughs> Żartuję, kurwa. E, kurwa, jak tego nie wytniesz.
Kurwa, nie zdążyłem wyczukować, bo ta broń się kurwa pięć sekund wyciąga, jebana.
A to było śmieszne.
Zamieniam na inny.
Laguje cię.
Kurwa, wyjebał mnie spraya.
Kurwa.
Ej, goście skrypty mają. Ej, pierdolę to. Kurwa, ledwo łeb miałem wychylony i gościu wykurwił mi całą serię w ryj. Dobra, spierdalam. A.
Sica, mam sześćdziesiąt pięć dolarów grzywny.
O, <laughs> kurwa.
Jaki debil jebany.
Co ty odjebałeś?
Nie wiem.
No jak nie wiesz, kurwa. Nie wiem, pewnie...
No, chyba to jest ta napaść na policjantów tam była.
Jutro chyba będę tylko w R D R grał, bo jak Warchoł tak ma grać w Rusta,
To jest nudny rust.
to jest nudny. Zamiast grać normalnie, budować.
No kurwa.
Sam mówisz, że będzie budował baza, a potem mówisz, że ja mam budować.
Nie mówi...
Później kupiłeś to wiertło i zin- zintowałeś i się wyjebałeś, kurwa.
Nie. Nie wmawiaj mi kłamstwa.
Czy ty tylko kłamać umiesz, Warchoł, i tutaj.
Uczyłem farmić. No, jeszcze mi wmawiasz. Bzdury.
<laughs> Bzdury. Ja pierdolę. Ale dalej mi szkoda tego go gościa, co koń go zabił.
<laughs> ja, ja bym się śmiał.
No nie wiem, mi szkoda było, bo był taki, prosił o pomoc, żeby mu pomóc, a ja podeszłem, po przy koniu pomóc, a ko poszedł do tyłu konia i go koń zajebał.
A, w takim sensie.
Co? New Honor grzywna piętnaście dolarów?
<laughs> Warchoł, kurwa, cały czas masz grzywnę jakąś.
<laughs> Przecież mu że ma.
No bo konie ukradłem.
Co zrobiłeś?
Konie ukradłem.
Konie zajebał.
Ja pierdolę.
Warchoł koniokrat.
Ale to miałem swojego przy sobie i nie wiem, gdzie jest mój.
Mam to, dobra.
Prawo nie okradaj kogoś, bądź normalnym graczem, zarabiaj normalnie.
No ale czego? Przecież może być, kurwa, honor może mieć na lewo wykurwiony na maksa.
Nie może, bo ja tak mu mówię i co teraz?
Yy, spierdalaj. O, koń się zesrał.
Ej, ale...
To nie miało być śmieszne, ja po prostu mówię, że koń się zesrał.
Tak, tylko tak se wmawiam.
Super. Ehe.
Mój koń ma silikonową dupę.
Ten...
Warchołku, gówno się wylało. Warchoł, nabierz dystansu.
Yy, nie.
Nie, ja z ciebie double headu.
Czekaj.
Ja wymyśliłem double head, więc dziurę.
<laughs>
<laughs> A kto wymyślił double słowo?
Gówno twoje.
Ja pierdolę.
A head kto wymyślił? A kto je połączył?
Ty.
Ja.
Bo się zestrałeś na swój ryj, hehehe.
Jedyne co wymyśliłeś to było twój ryj. Dobra, przynajmniej nie, nie mam świni na ryj.
No, ty jesteś taką świnią.
<laughs> Dobra, przez Valentine już nie przejadę, nie ma chuja. Hamuj, kurwa! Ale się wyjebałem, o kurwa. O kurwa, ale się wykurwiłem. Kurwa, nie słychać w ogóle co mówisz, maniak, ja pierdolę. Mam cię na dwieście procent, no wybornie. Nie mów coś...
Ciebie też nie słychać, skurwysynie.
No spierdalaj.
Ja powiedziałem tylko, że ciebie nie słychać, a to jest prawda.
No gówno, prawda, bo mnie słychać, normalnie gadam.
Nie wiem, masz jakieś mikro za dwie dychy i coś mówisz jeszcze.
Pojebało cię. Warchoł cwel, co?
Kasica chuj, co? Co?
Co? Co? Jebać Warchoła, co? Co? Co?
Co?
Halo? Halo?
Kacica przyjeb, co?
Warchoł down, co? Co? Tuchet, co?
It's noob, co?
Tuchet, jebany debil, co? Co? Co?
Co, co?
Tak to nieważnie wygląda.
Double head?
<laughs>
Jutro gra.
Czekaj, łowcy nagród szukają mnie, czy takiego? Bo widzę ich na mapie, łowcy nagród piszą.
Dobra.
No odbytu szukałem twojego. Szkoda, że nie ma tu double pistoletu, bo chciałbym takim double headem pograć.
Mhm. Jest double rurka.
osiemdziesiąt pięć dolarów za grzywnę.
No ja tak samo mam.
Co był?
A, i mi z klikiem jeszcze kupiłem, no dobra, wyjebane.
Gdzie?
Strawberry. W takim miasteczku, co y, y, uwalniałaś mi kacha.
No, miałem.
Wybiłeś całe miasto i nie miałeś.
Właśnie nie. Dałem temu gościowi ich zajebać.
Aha, nie no, zajebiście, te osiemdziesiąt pięć dolarów robiłem chyba z trzy misje i teraz je straciłem. Zajebista ta gra jest.
<laughs>
Daje i odbiera, ten się kurwa w dupie poniewiera.
Loda.